Wiara, nadzieja, miłość. Stowarzyszenie działające od 4 lat w Wodzisławiu Śląskim prowadzi prospołeczne działania na rzecz walki z kryzysem bezdomności. Pomagają mieszkańcom wyjść z uzależnień, karmią i robią wszystko, by dać szansę na lepsze życie. Wczoraj w ich świetlicy, gdzie przebywali ludzie w potrzebie, dokonano kontroli przez Sanepid. Jak twierdzą właściciele, niezasadną. W sprawę zaangażował się poseł na Sejm Roman Fritz, dokonując dzisiaj tak zwanej interwencji poselskiej w budynku powiatowej stacji sanitarno-epidemiologicznej. Sprawa charytatywnej świetlicy wzrusza i zmusza do myślenia, czy prawo wobec każdego powinno działać równo.
Powinno być więcej takich miejsc?
Tak.
25-letni Marcin z Wodzisławia jest uzależniony od narkotyków. Przychodzi do świetlicy od 8 miesięcy, ponieważ jest bezdomny. Dla niego zamknięcie świetlicy oznacza kolejne problemy.
Dostaję dużą pomoc, bo to są jedyne osoby, które mi pomagają w ogóle odkąd jestem na ulicy.
Kryminalistą byłem, narkomanem, byłem uzależniony od wszystkiego. Byłem 2 lata na ulicy, nigdy nie mogłem dostać jakiejś pomocy, sporadyczną pomoc.
50-tysięczny Wodzisław Śląski walczy z bezdomnością od lat. Właściciele świetlicy Artur i Izabela mówią, że takich miejsc brakuje. Sami kiedyś byli na ulicy, dlatego potrzeba świetlic społecznych jest konieczna, aby pokonać walkę z tragicznym ubóstwem i bezdomnością.
Tu kto przyjdzie, to powiem tak, zje dosyta, napoi się Słowem Bożym, dosyta, duchowo, wykąpie się, ubierzemy go.
Duchowo. <laughs>
Ktoś, kto ma mieszkanie, jest bardzo biedny, przynosi pranie, robi sobie pranie.
Ja nikogo nie będę zapisywać, ja nikogo nie będę rozliczała, ile zjadł albo cokolwiek innego. A tak to wygląda w mieście, słuchajcie. Jeżeli bym brała jakieś granty czy cokolwiek innego. Nie, po prostu nie chcemy od nich nic i oni, żeby też od nas nie chcieli nic. Rozumiecie, o co chodzi?
Jak twierdzi rodzina Drzazgów, w szlachetnym postępowaniu i pomocy ubogim nie pomaga lokalny sanepid, który wczoraj, bez zapowiedzi, wraz z asystą policji skontrolował budynek przy ulicy Wojska Polskiego.
Ewidentnie nasłanie, bo...
Był donos zewnętrzny pana zdaniem?
Nie wiem, na pewno, bo nas tu dużo ludzi nie trawi.
Według potwierdzonych informacji 5 sierpnia do wodzisławskiego MOPS-u wpłynęło pismo mieszkańca, które dotyczyło sposobu działania świetlicy, a zgodnie z prawem dalej Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej przekazał otrzymane zawiadomienie do jednostki sanepidu. Kontrowersyjnie w sprawę wmieszał się poseł na Sejm Roman Fritz wraz z asystą radnego miasta Alana Szatyło, którzy dokonali dziś na powiatowej stacji sanitarno-epidemiologicznej kontroli poselskiej.
Podziękowania przede wszystkim dla państwa Drzazga za nieustępliwość w prowadzeniu działalności płynącej po prostu z potrzeby serca.
Barbara Orzechowska, Powiatowy Inspektorat Sanitarny, powiedziała podczas wtargnięcia do budynku sanepidu, że nie rozumie emocji wokół tematu.
Dbamy o bezpieczeństwo klienta. Tak samo ten bezdomny, który przychodzi zjeść posiłek, on też jest w jakiś sposób klientem I należy dbać o jego bezpieczeństwo. Gdyby się zdarzyło zatrucie zbiorowe, a według interwencji, treści interwencji jest serwowane zepsute, przeterminowane mięso ryby, no to dla nas to jest sygnał alarmowy, prawda?
Sanepid ma prawo bez zapowiedzi zweryfikować jakość żywności i higienę prowadzenia stowarzyszenia.
Jeżeli tutaj w przypadku sanepidu postępowanie administracyjne wiąże się bezpośrednio z nakładaniem jakichś sankcji, jakichś kar, a nie patrzy się szerzej na dobro całej społeczności, no to pytanie zasadnicze, czy przepisy prawne mają zdominować nad tym dobrem, które tutaj się zadziało.
Sprawa jest rozwojowa. Sanepid zgodnie z prośbą Romana Fritza odpowie do 14 dni roboczych na pytania co do bezdusznego kontrolowania budynku, gdzie niesiona jest na co dzień pomoc. Pewne jest jedno, rodzina Drzazgów będzie pomagać dalej, bo ludzi potrzebujących w Wodzisławiu przybywa.
Wszystkiego potrzebujemy tego, co ty, tylko 30-25 razy więcej niż ty.